Dzień dobry, a dziś pozdrawiam z Kambodży. Z kraju niezwykle pięknego i bogatego kulturowo. A jego najnowsza historia kryje w sobie jedno z najciemniejszych rozdziałów XX wieku. W latach 1975-1979 władzę w kraju przejęli Czerwoni Khmerzy pod wodzą Pol Pota. Ich celem było stworzenie społeczeństwa rolniczego, wolnego od wpływów zachodnich i wszelkich wrogów rewolucji. W praktyce oznaczało to brutalne czystki. Ludzi zmuszono do pracy ponad siły, likwidowano inteligencję, nauczycieli, lekarzy, a nawet tych, którzy potrafili czytać czy nosili okulary. Każdy mógł zostać uznany za zdrajcę. Jednym z najstraszniejszych miejsc tamtego czasu było więzienie S-21. Dawniej szkoła średnia, przemieniona w centrum tortur. Tysiące niewinnych osób przeszło przez te cele, nieliczni przeżyli. Spacerując dziś po korytarzach tego więzienia, widać zachowane fotografie więźniów, kraty, łańcuchy i ślady cierpienia. Większość skazanych w S-21 trafiła na tak zwane pola śmierci, miejsca egzekucji i masowych grobów. Do dziś można zobaczyć kopce ziemi kryjące szczątki ofiar, a w centralnej stupie zgromadzono czaszki i kości tysięcy zabitych. To niemal niemożliwe do objęcia rozumem, ale szacuje się, że w ciągu zaledwie 4 lat rządów Czerwonych Khmerów zginęło nawet 1/4 ludności Kambodży. Czerwoni Khmerzy stosowali jedne z najbardziej brutalnych metod zabijania w historii XX wieku. Ich ideologia opierała się na terrorze, a śmierć była codziennością. W więzieniu S-21 ofiary poddawano torturom, a następnie wysyłano je na pola śmierci. Tam nie używano kul. Były zbyt cenne. Zabijano w ciszy, najczęściej przy pomocy maczug, kijów, bagnetów, motyk, a nawet narzędzi rolniczych. Często ofiary ginęły od uderzeń w tył głowy. Szczególnie wstrząsające jest to, że nawet dzieci nie były oszczędzane. Mordowano je, aby nie mogły się mścić w przyszłości.